Pierwszego maja w Ołpinach w gminie Szerzyny w powiecie tarnowskim zorganizowano jedenastą edycję Biegu Tropem Wilczym. Tegoroczna edycja była rekordowa, ponieważ na starcie zmagań stanęło blisko stu pięćdziesięciu uczestników.
Dzisiaj w Ołpinach sto pięćdziesiąt uczestników na trasie biegu Tropem Wilczym. Bardzo nas cieszy ta liczba. W zeszłym roku było sto pakietów, dwadzieścia osób na liście rezerwowej, więc postanowiliśmy te trzydzieści pakietów dołożyć, więc łącznie zamknęliśmy listę na stu pięćdziesięciu osobach. Wśród tych uczestników było około czterdziestu dzieci, no i stu dziesięciu zawodników takich, które pobiegły w tym biegu głównym, bo przypominam, że mieliśmy bieg na pięćset metrów i ten główny taki tradycyjny na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry.
Trzeci raz chyba będziemy biegli razem. Trzeba podtrzymać jakieś tam tradycje patriotyczne, czy jeżeli możemy, to trzeba z tego korzystać.
Moi znajomi biorą udział i ja z nimi też chcę pobiegnąć.
Skąd pomysł, aby pojawić się dzisiaj na kolejnej edycji Biegu Tropem Wilczym w Ołpinach?
Bo to jest taka bardzo fajna impreza dla młodzieży, dla starszych. Można spróbować swoich sił, więc ja tak lubię żyć aktywnie i stąd pomysł i to jeszcze też córka. Córka też ciągnie, więc, więc jesteśmy dzisiaj we dwie.
Ja tutaj pragnę też wspomnieć bardzo ważną rolę Koła Gospodyń Wiejskich, które, jak każdy chyba uczestnik mógł się przekonać, przygotowało świetne i bardzo pyszne jedzenie. To jest ta wartość dodana. Co nas cieszy? No, cieszy nas to, że wspiera nas bardzo szeroka grupa, bo są to i strażacy, są to, jest to Koło Gospodyń Wiejskich, sekcja rekonstrukcji historycznej, jak powiedziałem, czy gospodarstwo agroturystyczne.
Dzisiaj można powiedzieć tradycyjnie, czyli obóz partyzancki oraz dla najmłodszych, jak i starszych stanowisko karabinu maszynowego, gdzie można sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, oczywiście z wykorzystaniem naszych przedmiotów, elementów umundurowania, czyli płaszcza, hełmu, rogatywki, furażerki. W tym roku przygotowaliśmy, zresztą tak jak już tradycyjnie można powiedzieć, obozowisko partyzanckie, improwizowany szałas, miejsce na ognisko oraz główną taką atrakcją, która cieszy się największym zainteresowaniem, jest chyba to stanowisko obronne karabinu maszynowego wzór trzydzieści. Cieszy się ono bardzo dużym zainteresowaniem zarówno młodszych, jak i starszych uczestników dzisiejszej imprezy. Oprócz tego mamy tutaj przygotowane repliki broni używanej przez żołnierzy drugiej konspiracji. Jak widać, są to repliki zarówno polskie, jak i niemieckie oraz radzieckie. Oczywiście tutaj te ostatnie cieszyły się, w cudzysłowie mówiąc, największym zainteresowaniem, ponieważ po prostu do nich było najłatwiej dostać w owym czasie amunicję.
A tak chcieliśmy wziąć udział, sprowadzić konie na ten bieg, bo te konie dzieliły los żołnierzy. Czyli żołnierze walczyli, narażali się, a narażali również swoje konie i one ich los musiały dzielić. Bardzo, dlategośmy wzięli klacze ze źrebiętami, są to klacze hodowlane rasy małopolskiej, żeby dzieci miały jeszcze taką radochę, żeby pooglądać te źrebięta, bo wieś nam poszła w tym kierunku, że zwierząt nie ma na wsi.
Jest pan zwycięzcą dzisiejszego biegu Tropem Wilczym. Proszę mi powiedzieć, z tego co słyszałem, pierwszy raz pojawił się pan w Ołpinach.
Tak, to prawda. Przyjechałem tutaj pierwszy raz na bieg do Ołpin. Ja tak naprawdę zrobiłem sobie przedłużoną majówkę w, w miejscowości tutaj obok, w Szerzynach. Wczoraj jeszcze właśnie wybraliśmy się na taki krótki spacer po trasie i tak sobie pomyślałem, że no będzie ciekawie, ale trzeba będzie się na pewno zmęczyć. No i w sumie tak jak sobie postanowiłem wczoraj w myślach, jakby przetrawiłem ten bieg, tak dzisiaj wszystko mi wyszło, także bardzo się cieszę.
Jestem po raz pierwszy. Mama dała mi znać o, o takiej, takiej imprezie. E, no i, no i pobiegłam, Przy, przyjechałam z dziećmi, z mężem. Wszystko.
Można się spodziewać, że w przyszłym roku też się pani pojawi?
Jak najbardziej będę w przyszłym roku, <laughs> jeśli zdrowie będzie ok, także też będę, tak.
Tak, nie spodziewaliśmy się, że, że, że faktycznie tych rodzin będzie aż tak dużo. I ten termin majowy, tak myślimy, że bardzo temu sprzyja.